Szczerze mówiąc, ja od początku wiedziałam, że przyjeżdżanie tutaj to będzie bardzo duże dla mnie wyzwanie, bo niestety mój organizm źle reaguje na taką pogodę. Wczoraj, jak tutaj przyjechaliśmy, można powiedzieć, że umarłam na chwilkę. Bardzo źle się czułam i niezbyt dobrze się teraz też czuję, ale przyzwyczajam się. No siłownia jak siłownia, szybkie pobudzenie. No i co, teraz wolne, jutro wolne, no i w sobotę start. Na pewno nie jestem na jedenaście siedem, bo no, jak już mówiłam, to nie jest dla mnie pogoda. Słyszałam, że stadion jest klimatyzowany, ale co z tego, jak stadion rozgrzewkowy nie jest klimatyzowany i no czterdzieści stopni to niestety nie. Fajnie by było coś pobiec, fajnie by było zakończyć ten długi sezon. No zobaczymy, no nie ma co się napalać, no bo ja naprawdę sama nie wiem, na co jestem, jak jestem i gdzie będę. W Berlinie i to w ogóle się tego nie spodziewałam, ani się nie nastawiałam na ten start. No i w Gawle jedenaście piętnaście było fajnie. To był mój najważniejszy start, bo no trzeba było obronić złoty medal młodzieżówki, bo jestem ostatnim rokiem. Także serio, nie wiem, na co jestem gotowa, nie, to, nie wiem, na co mogę właśnie przygotować wszystkich, ale no wiem, że powalczę. Nie będzie łatwo, ale wiem, wiem, że, bla, bla, wiem, że powalczę. To jest całkiem co innego, bo no Japonia to Japonia, a Katar to Katar. Także nie, nie wiem, czy to jest dla mnie przetarcie. Przetarciem będzie coś, co będzie w następnym roku blisko gdzieś igrzysk, na przykład może znowu tak Skolimowska będzie blisko jakiegoś startu właśnie. Także dla mnie to jest po prostu ostatni start, na którym po prostu będę walczyć i miejmy nadzieję, że coś się uda zrobić.